Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a ze mną jest brat.
Siema.
I dzisiaj nagrywamy odcinek z, ze stadionu Barcelony. Tak, ja wiem, że tego chcieliście, widzowie. Mówiłem, że ogarnę stadion Barcelony. Ogarnę, żeby był Real Barcelona. Więc uwaga, jestem już na tym stadionie. Tutaj, jak widzicie, już e, trawa. Więc zaraz podniosę głowę i zobaczycie ten kozacki stadion. Ja się przyznam, że ja już go wcześniej widziałem. I naprawdę jest kozacki. Trzy.
A ja, ja lubię bardzo.
No, Leon lubi Barcelonę, więc teraz będzie oceniał ten stadion. Trzy, dwa, jeden. Patrzcie na to!
Ło!
Teraz oczywiście y, to jest Spotify Camp Nou, ale to jeszcze było robione przed tym, jak zmienili nazwę. Więc to może być trochę inny stadion niż, niż wtedy, ale zobacz to. Nawet jest ten napis Més que un club, więcej niż klub.
No.
Tutaj mamy na przykład znaczek Nike, a tutaj nie wiem, czy takie coś jest za Camp Nou, chyba nie ma. Te kraty, chociaż <laughs> przez te kraty nic nie widać. Ale bramka jaka ładna, nie?
A na tym, to co niedawno robiliśmy, to też ten...
A to nawet nie jest od tej samej aplikacji, bo ja zawsze robiłem z jednej aplikacji, ale Barcelony nie było właśnie w tej aplikacji, więc szukałem po całym internecie i znalazłem ten stadion. Więc widzowie, możecie pisać w komentarzach, jaki chcecie kolejny stadion, ten, żebym zainstalował i tutaj pokazał wam. Piszcie w komentarzach, oczywiście nie powiem, że na sto procent go znajdę, bo nie wszystkich się da, ale piszcie, jak chcecie jakiś stadion, to ja go zrobię. Więc dobra. Schodzimy tutaj też. I to jest, ja wiem, że to jest tak.
No.
No, oglądało się mecze Barcelony.
Ja też.
Dobra, zobaczmy y, tutaj co jest. Dobra, tam coś jest i to jest zablokowane. Chwila. Dobra. Musimy niestety zniszczyć drzwi, bo chyba twórca albo zablokował, albo tutaj nic nie ma już. E, tutaj wygląda na taką ten szatnię, nie?
Ej, no.
Szatnia. To pewnie z drugiej strony jest szatnia tych. No tak, to jest to samo. Dobra. I czy tutaj coś jeszcze więcej jest, czy nie ma? Bo to jest... Dobra, zobaczmy za stadion.
No.
Zobaczmy za stadion. Czy... A, oczywiście bym zapomniał o najważniejszym, że staję w jakimś miejscu tej Barcelony i pokazuję wam porównanie. Jakby ktoś nie widział, więc... O Jezu, to jest takie wielkie, że nie widać. Ale tutaj macie... Ała, jak się wolno w nogę. Tutaj macie stadion Barcelony w Minecraft, a tu wam się wyświetla stadion Barcelony, ale w prawdziwym życiu. Więc na pewno jest tak podobny, no nie, ja tutaj nie widzę żadnej różnicy, a ty?
Ja też nie.
Ja tutaj widzę różnicę tylko, że to jest wszystko kwadratowe, ale tak to idealnie. Yy, no niestety nie ma tutaj żadnego, chociaż tutaj jest wioska się zrespiła.
No.
Ale tutaj nie ma.
Żadnego budynku, a w ogóle to jest na y, wyżej.
Ale zobaczmy, patrz. Patrz, jak ktoś się tutaj musiał postarać.
No.
On nie zrobił tylko tego środka, patrz, tutaj coś jest wejścia.
Żeby...
Więc serio tutaj można fajną mapkę zrobić. E, ten, e, czy grę z na przykład, nie wiem, z widzami, jakbyście chcieli zagrać.
Ej, ja bym nigdy takiego czegoś nie zrobił, bo ja, ja już nie umiem zrobić y, te takie małe wieże od zamku okrągłe w Minecrafcie.
No ja też. Ej. Ja bym nawet tego napisu nie chciałoby mi się zrobić, a on wybudował cały stadion.
No.
A no, nie no, myślę, że na pewno nie sam, bo ktoś mu musiał pomagać trochę.
No.
Ale i tak fajne bardzo. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj jest też jakieś wejście, o!
A to dla kibiców.
No, no tak, to jest dla kibiców. Dobra, tutaj też się wchodzi.
Mm.
Tutaj są wejścia na stadion. Ale czekajcie, czy tutaj będzie na przykład jakiś kibelek? A tutaj mało oświetlone.
Uff.
A, czyli to są wejścia... No czemu tutaj wszędzie ta wełna jest? Halo, co mu...
Właśnie.
Chłop za... ten... Ktoś zamiast y, tych płytek postawiał wełnę. Ej, serio, no bo tam też była wełna przed drzwiami.
No tak.
No tutaj też powinna być płytka, a tu jest wełna. Co jest?
Chłop, chłop się pomylił.
Dobra. Ech, dobra, to wejdźmy jeszcze raz na stadion i zobaczmy, czy jest tak samo. A, muszę szukać płytek. Tutaj jest? Nie ma. Dobra, wchodzimy na stadion. A nie, tutaj. Ło! Ej, dobra, czekaj. I oczywiście jak przy każdym teście musimy sprawdzić, czy z najwyższego miejsca na stadionie widać boisko. Bo jeśli widać, to ten Barcelony myślę, że wygrał wszystko. Chociaż i tak już wygrał, bo jest naj... wygląda najlepiej. I uwaga.
Widać.
I to jest jak fajnie, chłopie!
No.
Ja! Nawet przy Manchester United nie było tak widać.
No.
A był mniejszy nawet. A tutaj twórca idealnie to wymierzył. Jakbyśmy na przykład ogarnęli więcej yy, widzów albo ludzi tutaj, to byśmy mogli mecze normalnie rozgrywać na tym stadionie.
No.
Bardzo fajny. Dobra. Yy, więc tak, piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli stadion kolejny. Yy, bo ja poszukam oczywiście i zobaczymy, czy będzie, ale... A tutaj są te wejścia. Tutaj, a tutaj wszędzie są wejścia.
Bardzo dużo tych wejść.
No, ale ja mnie najpierw... No, ten. Dziwi, jak on zrobił ten znaczek Nike.
Normalnie.
No, tak z daleka to nie wygląda normalnie. Albo to, ten napis.
Hmm.
To on też się musiał mocno postarać, bo on miał te bloki tak w ogóle. I patrz, on to w ogóle zrobił, że można nawet nad tym usiąść.
No tak.
No, na Barcelonie też można usiąść. E, bo ten, no bo ja myślę... No patrz, na przykład tutaj zrobił tak, że w środku to jest, nie?
Hmm.
Dobra, Boże. Odkleiłem.
<laughs>
<laughs> Odkleiłem się. <laughs> Ja.
Ej, kurwa, do... Ej,
Odklejki Kuby.
<laughs> Zrobimy kiedyś filmik od klejki Kuby.
Mhm.
Były y, ten olimpijska basenowe y, w naszym basenie. Y, powiedziałem
Dobra, Leon, nie mów o innym odcinku. Dobra, jest olimpijska basenowe? Igrzyska basenowe.
hmm.
Dobra, na ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę. Subskrybujcie kanał, bo w ogóle wczoraj trzy subskrypcje przyszły, nie wiem jak. I już mamy dwadzieścia cztery subskrypcje, brakują do czterystu, więc subskrybujcie ten kanał. Yy, wpadajcie do Leona.
Leonek dwa dwa siedem.
No i pa!
Pa.